Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszych warsztatach florystycznych pokażę Państwu, w jaki sposób zrobić flowerboxa jako kompozycja stała do naszych mieszkań, czy też dodatek imieninowy dla kogoś z rodziny. Drodzy Państwo, do wykonania takiej kompozycji będziemy potrzebować flowerboxa, czyli pudełko. Ja tu przygotowałam kwadratowe, welurowe pudełko zamszowe koloru białego, kolor taki neutralny, do którego możemy wkomponować wszelkiego rodzaju kwiaty kolorystycznie, wielkościowo. Wszystko tutaj, taki kolor neutralny, do którego, dla którego wszystko będzie pasowało. Do tego potrzebujemy gąbkę florystyczną suchą do sztucznych kwiatów, klej na gorąco wraz z pistoletem, który, przy pomocy którego będziemy wszystko mocować, i kwiaty w zależności od Państwa gustu, zapotrzebowania, kolorystyki, ulubionych kwiatów. Ja tutaj przygotowałam róże, liście bardziej takie jesienne, czy też eustomę, gdzie niegdzie również wkomponujemy. Bardziej mój flower box na dzisiejszych warsztatach będzie bardziej taki jesienny niż wiosenny, letni, tak? Taka kompozycja, kompozycja jesienna, zmieniająca wystrój w naszych domach. Drodzy Państwo, zaczynamy. Do flowerboxa, do pudełka naszego umieszczamy gąbkę suchą. Ucinamy taki kawałek gąbki, jaki będzie nam potrzebny. Sprawdzamy, jak najbardziej wystarczy naszej gąbki. Możemy część, która nam została, jeszcze przeciąć i umieścić wewnątrz, ale najpierw tak przygotowaną, przygotowaną gąbkę smarujemy klejem na gorąco, by móc ją przymocować do dna flowerboxa, do dna naszego pudełka.
Dokładnie wokół smarujemy klejem i szybciutko wkładamy na dno naszego pudełka. Możemy sobie odłożyć podstawkę na bok. Następną część smarujemy również klejem i umieszczamy wewnątrz tej, która już jest. Do końca przyklejamy. I ostatni kawałek, który nam został. Możemy jak najbardziej sztukować tutaj. Nie ma żadnego problemu, jeśli chodzi o gąbkę. Tylko musimy ze sobą spajać. Musimy ze sobą sklejać wszystkie elementy gąbki. I umieszczamy kolejny, ostatni nasz element gąbki w pudełku. Tak przygotowane pudełko możemy już komponować, układać kompozycję. Tak jak już wspominałam na początku, moja kompozycja będzie taka bardziej jesienna, więc przygotowałam kolorystykę odpowiednią do danej pory roku. Tutaj mam jesienne liście, które zrobią mi bazę, podstawę flowerboxa, ale również z częścią liści bardziej zielonych, również gdzieniegdzie zostaną one umieszczone. A więc obcinamy taką część liści, ile nam będzie potrzeba. Umieszczamy w naszym flowerboxie. Możemy zrobić to na przemian. Raz yy, kolorystyka jesienna, na przemian z kolorystyką bardziej zieloną. Raz tak, raz jesień, raz I zbędny element, który, który nam przeszkadza, bądź uważamy, że jest za długi, to po prostu go przy krawędzi łączenia obcinamy. Możemy go zastosować, lecz nie musimy. I dalej umieszczamy nasze liście. Na razie, na razie to wygląda jak wygląda, ale efekt końcowy na pewno będzie sprawiał Państwu radość i zadowolenie z wykonanej przez Państwa pracy. Kolejny element naszych, naszego liścia, naszych liści. Wszystko za chwilę zostanie uformowane, więc proszę się tym nie przejmować. Od dołu staramy się umieszczać liście tak, by zasłoniły nam tą gąbkę, by nie była ona widoczna. U dołu umieszczamy gąbkę. Kolejne elementy. Możemy również pojedyncze liście umieścić tak, by, jak wspomniałam, zakryło nam gąbkę florystyczną. Dokładnie mocujemy, aby żadne elementy nam się nie wysunęły. Tak przygotowaną podstawę możemy zacząć umieszczać naszą kompozycję kwiatową, nasze kwiaty. Mamy tutaj jeszcze różnego rodzaju gałązki, które jak najbardziej będą odpowiednie do naszej kompozycji.
Coś może zwisać, coś może być bardziej skierowane ku górze, inne ku dołowi. Dokładnie umieszczamy. Wkłada, wsuwając, wkładając naszą końcówkę, musimy czuć w, w rękach, że, je, że jest to stabilne, tak? Że nic nam nie wypadnie. No, myślę, że w międzyczasie będziemy dokładać sobie część, część tych łodyg, tak? No i teraz przechodzimy do kwiatów. Jak, tak jak mówiłam, mamy eustomę, mamy różę. No i myślę, że dzisiejsza kompozycja będzie z eustomy. Eustoma, naturalny kwiat eustomy, żywy kwiat eustomy jest dość trwały. Długo możemy go przetrzymywać w domu. Więc jak najbardziej do domowych bukietów może nam się przydać. Możemy zrobić jak najbardziej kompozycję wielokwiatową. Nie musimy się trzymać jedynie jednej kolorystyki, jednego rodzaju kwiatu, ale możemy stworzyć sobie wieloraką kompozycję. Równie będzie efektowna i pięknie będzie zdobić nasze domy. Jedni z Państwa wolą stonowane, inni wolą większe bądź mniejsze, inne osoby, każdy na swój gust. Myślę, że stworzy coś, co będzie mu na pewno odpowiadało.
Jeśli czujemy, że opornie nam chodzą kwiaty, szukamy innego miejsca. Stwórzmy naszą, nasz flower box, naszą kompozycję również z bordową różą. Zobaczmy, jak się to będzie ze sobą komponowało. Proszę zobaczyć. Taki flower box może być jak najbardziej wykonany przez Państwa. Kwiaty znajdziecie Państwo czy to w hurtowni, czy w sklepie z artykułami do ozdób, w kwiaciarniach jak najbardziej również możemy dostać bukiety, które następnie będziemy sobie rozdzielać. Ja tutaj zmniejszam objętościowo naszą kompozycję, jeśli chodzi o duże, duże liście, tak aby nam one nie przeszkadzały i nie tworzyły nam takiej strasznie opornej, topornej kompozycji. Coś, co nam nie odpowiada, czy wystaje, czy jest za długie, obcinać sobie możemy w każdej chwili, przestawiać, formować na swój gust.
Jedna kompozycja może być jesienna, może być kompozycja całoroczna. Jak Państwo uważacie, jak Państwo to widzicie w swoich własnych domach przy wystroju swoich wnętrz. Coś możemy przygiąć, coś możemy odgiąć, tak jak już mówiłam, coś odciąć, coś, co nam nie pasuje bądź wygląda nie tak, jakbyśmy tego chcieli. W każdej chwili możemy sobie to zmienić, kompozycję. Proszę zobaczyć, obejrzeć, jak wyglądamy, jak wygląda mniej więcej nasza kompozycja. No i jeszcze kilka drobnych dodatków i myślę, że możemy swoją kompozycję ustawić na naszą komodę, stół, kominek, tam gdzie Państwo zdecydujecie, gdzie Państwo wybraliście sobie koncepcję, obraliście, aby to umieścić. Moja kompozycja jest taka, powiedziałabym, roztrzepana, ale wygląda ciekawie. Jest taka inna niż te wszystkie, które wykonywaliśmy do tej pory. Możemy ją sobie delikatnie wydłużyć, tak? Możemy ją sobie uformować, nie wiem, na przykład na ukos, tak? Jak ona teraz stoi, tak? Proszę zobaczyć.
W ten sposób mamy wykonaną kompozycję. Tak jak wspominałam, liście, które nam przeszkadzają, które uważamy, że są bądź jest ich za dużo, bądź za bardzo nam wystają. Przycinamy, odkładamy, dokładamy. Staramy się wyobrazić sobie w głowie, jak chcielibyśmy, aby ta kompozycja nasza wyglądała. Rozkładamy. Nie musi być to wszystko ze sobą takie złączone. Mogą być, tak jak Państwo widzicie tutaj u mnie, rozłożysta, bardziej strzępiasta, bardziej taka fikuśna. To już Państwo decydujecie. Państwo widzicie swoje wystroje wnętrza w swoich domach i dobieracie kolorystykę, dobieracie kwiaty, tak jak już mówiłam, ulubione, te, które Wam odpowiadają, które Wam najbardziej pasują. Proszę spojrzeć, tak wykonaliśmy kompozycję kwiatową Flowerboxa kolejnego, jesienny, jesienny, bardziej taki jesienny, w kolorystyce jesiennej. Ale tak jak mówiłam, może on być jesienny, może być całoroczny, jak Państwo uważacie. Proszę zobaczyć, tak wykonany flower box będzie zdobił nasze domy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne warsztaty.